Koniec z kabinową loterią? U E mówi, bagaż podręczny to prawo, a nie luksus. Nowe rozporządzenie Komisji Transportu Parlamentu Europejskiego wprowadza konkretne zasady. Każdemu pasażerowi należy się bagaż podręczny o wymiarach pięćdziesiąt pięć na czterdzieści na dwadzieścia centymetrów i wadze siedmiu kilogramów, bez żadnych dopłat. Brzmi dobrze, prawda? W praktyce to koniec z miniaturowymi plecakami, dopłatami w ostatniej chwili i kółkami, które nie mieszczą się w sajzerze. Ryanair, Lufthansa i inni mówią, to zamach na wolność rynku i ostrzegają przed podwyżkami cen biletów. Ale pasażerowie mówią wprost, wreszcie normalność. Co dalej? Teraz propozycja trafi do Parlamentu Europejskiego, a potem do Rady Unii Europejskiej, ale jeśli przejdzie, tanie linie będą musiały się dostosować. Jak ty to oceniasz? Zmiana na lepsze czy tylko polityczny teatr? Zostaw komentarz, kliknij serduszko i obserwuj Logistycznie Statystycznie. U nas podróże mają swoje dane.